Każdy z nas ma jakąś przeszłość, ma swoich byłych partnerów i zastanawiam się, jak pan ocenia to, co teraz dzieje się w mediach. Po tym, jak Kasia i Maciej postanowili ujawnić się ze swoim związkiem, bardzo uaktywniła się była żona Macieja.
Jakie ja mam prawo oceniać kogoś, kto no, no, po prostu wpuszcza swoje życie do przestrzeni publicznej? To, to jest ich decyzja. Czy ja bym tak zrobił? Chyba nie, ale też dwunastu kroków do miłości nie chciałbym przejść, więc zostawmy naszym znajomym czasem albo po prostu rozpoznawalnym ludziom prawo do decyzji o tym, jak, jak, jak się chcą pokazywać publicznie. A, a ja mogę to oceniać wyłącznie jako ewentualny widz, a ponieważ w tym tygodniu miałem bardzo, bardzo dużo pracy, to tylko przesmykiwałem się po tytułach i wiem, że tam się dzieje jakaś, jakaś wojna, no dobra, ale to, to zobaczymy, jak się ona skończy.
Pan kibicuje Kasi i Maciejowi i ich miłości?
A kibicuję naszym zawodnikom w Tańcu z Gwiazdami przede wszystkim, a miłości kibicuję zawsze.
Dziękuję publiczności, dziękuję ekipom E N G.
A jak pan w ogóle ocenia takie na przykład właśnie wtrącanie się byłych do nowych relacji?
Dziękuję bardzo. Wracamy wszyscy na miejsce. Zapraszam jurorów. Wszystkie pary poproszę na pozycje finałowe.
Mogę powtórzyć jedynie, że ja nie decydowałbym się na to, żeby, żeby o własnym życiu opowiadać w taki czy inny sposób publicznie, bo nawet jeżeli emocje występują między, między ludźmi bardzo, no, bardzo duże czasem, no to po prostu może powinniśmy je załatwiać między sobą, ale to jest wilcze prawo każdego z nas, żeby robić ze sobą na co tylko mamy ochotę, pod warunkiem, że to w granicach przede wszystkim prawa, przyzwoitości, dobrego smaku, ale to wszystko już określamy oprócz prawa dla siebie samodzielnie.
Iza, Paulina, zapraszam na górę. Paulina, pozycja ponton.
Tak naprawdę to są bardzo osobiste sprawy każdego z nas. Ja już kiedyś mówiłam, że daję dużą wolność wypowiedzi każdemu i każdy może mówić na swój temat, co chce, jak chce, kiedy chce. Chociaż uważam, że każdy ma jakieś swoje własne granice. Co jest granicą u Kasi? Nie wiem. <laughs> Myślę, że niektórzy mogą to uznać za taką przesadę teraz w epatowaniu tym, gdzie jestem, z kim jestem. No ale tak jak powiedziałam, to jest jej sprawa, jej e, wybory i później być może konsekwencje tej wypowiedzi to również są jej. Trudno.
A miała pani przyjemność zaznajomić się z komentarzami byłej żony z Macieja Kurzajewskiego, czyli Pauliny?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Bo tam się bardzo dużo dzieje. Ona też się zaangażowała w fakt, że oni ujawnili swój związek. Czy w ogóle słuszne jest takie publiczne komentowanie byłych, znaczy nowych związków byłego męża?
Ojej, jestem zaskoczona, bo oni chyba już dawno się rozwiedli.
Trzy lata temu ponad.
To było coś negatywnego?
Takiego troszeczkę uszczypliwe, uszczypliwego, wie pani, jak to kobieta kobiecie, czy nawet byłemu mężowi, no potrafi tak odpowiednio skomentować, żeby to jednak było uszczypliwe.
Oj, to jest tak, mm, różnie się ludzie rozstają i ja również miałam rozstanie ze swoim mężem, ale do dzisiaj jesteśmy naprawdę w takich bardzo pozytywnych i dobrych relacjach. Nawzajem się bardzo szanujemy i chyba to jest najważniejsze. E, Poza tym ja jestem szczęśliwa i on jest szczęśliwy, więc w ogóle takie e, opowieści po latach <laughs> moim zdaniem chyba trochę nie mają sensu. E, To są niepotrzebne. Jeżeli ktoś jest szczęśliwym człowiekiem, to tak chyba nie wraca do tego, co była już po kilku latach, także Paulino, odpuść po prostu, żyj swoim życiem i też na pewno jesteś szczęśliwa, więc nie wiem do końca, co mówiła, ale tak bym jej życzyła.